Ludziska szok. Ej, tutaj jest taki wybór. Gdybym miała bardzo dużo pieniędzy, <laughs> to bym taki kupiła. Czy ja przez przypadek stanęłam obok butów, które <laughs> bardzo chcę kupić? Nie powinnam przyjeżdżać do takich miejsc, serio. Dokładnie tego potrzebuję. Przesada. Cześć! Muszę się obudzić, potrzebuję kawki. Moi drodzy, dzisiaj idziemy na outlety. Ja w ogóle przed przyjazdem tutaj się nie spodziewałam, że istnieje takie miejsce. To jest 220 do 250 sklepów, outletów i nie tylko takich typu, wiecie, Gap, Calvin Klein, które każdy zna, tylko tutaj są też takie outlety typu Prada, Dior i tak dalej, z fajnymi cenkami. Aga, ile mieszkasz w Stanach?
35 lat, 8 września będzie 35 lat, jak mieszkam w Stanach.
Dlatego właśnie to jest ciocia z Ameryki w prawdziwym wydaniu i właśnie ona wam przedstawi to miejsce. A powiesz nam coś o tym miejscu?
Kochani, tutaj sklepy są, co sobie wymarzycie, wszystko jest.
Oprócz...
Oprócz Chanel i myślę, że Louis Vuitton tutaj nie ma, aczkolwiek sprawdzimy, bo nie mówię, że nie ma. Mamy wszystko. Mamy Dior, Balenciaga, mamy
<laughs> To ja już wiem, gdzie spędzę dużo czasu.
mamy Gucci, co mamy dalej? Dior oczywiście, Max Mara, która jest przepiękna tutaj kolekcja Max Mary. Tędy idziemy.
To myślę, że mama tobie się spodoba tam.
O, Prada oczywiście. Słuchajcie, no wszystko tu jest. Kiedyś był Chanel, teraz już nie ma Chanel. Szkoda.
Powstało w 1985 roku i dziś jest jednym z największych outletów na świecie z ponad 220 sklepami luksusowych marek. Położone godzinę drogi od Nowego Jorku, przypomina wioskę zakupową z alejkami i kolorowymi strefami. To mekka turystów z całego świata, zwłaszcza z Azji. Widziałam tą Balenciagę, zostawcie mnie, ja jestem człowiekiem. Teraz jest w ogóle planowana dalsza rozbudowa tego miejsca, w tym chcą zrobić hotel, nowe restauracje i strefę VIP. Przyjeżdża tutaj dużo Azjatów i spendinguje dużo pieniądzów. Słuchajcie, jesteśmy w kolejce do Bottega Veneta, a w sklepie są dwie osoby. Trochę cringe, no ale poczekam. Zobaczę tak już z zewnątrz, czy coś mnie interesuje. Ale jeżeli tutaj będą takie ceny, to powiem wam szczerze, że ja się nie dziwię, że to jest taki konsumpcjonizm, że oni tutaj miliardy zarabiają, obrotu mają tutaj, jak tutaj są takie ceny. Z 3,5 tysiąca dolarów kurtka przeceniana 1600 w Balenciadze, no przecież... Dobra kurteczka.
10 koła.
Szok. No, kochani, wszędzie jest minus 30 powiedziane. I ta pani strasznie już mnie irytuje swoim byciem zawsze za mną i mówieniem, ile coś kosztuje i że ona ma wszystkie rozmiary i w ogóle. Leave me alone. Ciuchy z Bottega Veneta w sumie nie są moimi ulubionymi, ale patrzę sobie na paski, bo na pewno chciałabym wyjechać stąd dzisiaj z paskiem do spodni. Czarnym, klasycznym, średnio szerokim paskiem, ładnym. A co z Bottega Veneta? To ja chcę torebki oglądać, a nie ciuchy. Po prostu przyszliśmy na koniec sklepu, żeby z przyczajki nagrać, jaka jest sytuacja. O, a może buty też? Ej, tutaj jest taki wybór. Ja mam wrażenie, jakbym była w butiku i to takim z lepszym wyposażeniem.
Ile one kosztują? 1250 na 620 dolarów. Chciałabym je przymierzyć i już je kupić, ale mam takie coś, że wejdę do kolejnego butiku i będą mi się <laughs> podobać jakieś bardziej i boję się, żeby nie zrobić takiego błędu, rozumiecie? Ale one mi się mega podobają, więc tak trochę staram się zapamiętywać. Ej, takie czarne. Ej, mega są dobre. A może takie beż bordowe? Nie, czarne. Czarne loafersy chciałabym takie. Bardzo przydatny znacznik po drodze. Mamy tutaj Versace, Golden Goose, Jimmy Choo, Moncler, Stella McCartney, Loewe. Okej. Chciałabym zobaczyć Saint Laurent, Diora, Pradę to na pewno. Chciałabym też zobaczyć Maison Margiela, którego tutaj nie ma. To na tym mi zależy bardzo, szczerze mówiąc. A do Prady jest kolejka. To chodźmy do Diora najpierw. Dobra, fajne to jest, że jest tutaj podział na męskie i damskie, więc idę do damskiego. Jestem ciekawa, słuchajcie, jakie to są kolekcje, w sensie z którego sezonu. Na przykład ta koszulka jest bardzo ładna. Ale nie ukrywam, że ja zwracam uwagę bardziej na akcesoria w tych sklepach niż na ciuchy, chociaż w niektórych przypadkach ciuchy też są super. Ja poluję tak, na szpilki. Torebki nie są moim main focusem. Okulary przeciwsłoneczne, pasek. No a jeżeli zaciekawi mnie jakaś torebka, no to dobrze, to nie wiem jeszcze co będzie tak, ale raczej nie jest to mój main focus. Zobaczmy sobie, jakie są ubrania. Ja się czuję tutaj, jakbym była w takim fajniejszym butiku, bo jest tutaj różny asortyment, różne kolekcje, mam wrażenie. A tak jak zwykle się chodzi do takich butików, no to jest na przykład kolekcja jesienna, kolekcja letnia, a tutaj jest taki miks. I to jest fajne. Na przykład bardzo ładny sweterek. Gdybym miała bardzo dużo pieniędzy, <laughs> to bym taki kupiła. 1350 za sweterek. No dużo, dużo. Tylko że ja też nie znam, nie wiem, jakie są oryginalne ceny, nie? No ale dobrze, chodźmy na dodatki, ponieważ Dior ma najlepsze dodatki na świecie. Widzę już, że do Yves Saint Laurent jest kolejka, do Gucci kolejki nie ma. Natomiast Gucci mnie nie interesuje aż tak bardzo, w sensie to nie jest moja estetyka. Wejdziemy zobaczyć, co jest. Ale ładna torebka. Bardzo mi się ona podoba. Ale interesuje mnie Saint Laurent, interesuje mnie Prada. I trzeba będzie stanąć w tej kolejce. Ale duży sklep.
Co kupiliście?
Kupiłyśmy klapki, buciki.
Uuu, pokaż.
Te zwykłe, a te skórzane.
Nie mój styl.
Takie są letnie.
O, takie klapeczki mama kupiła. Fajnie. Te buty mi się bardzo podobają. Gdyby były takie, tylko że z jakąś grubszą podeszwą, to bym sobie zmierzyła. Podobają mi się klasyczne. <laughs> O, może taki. Nie, nie kupiłabym sobie takiego paska. Spokojnie. Kupiłabym jakiś czarny, klasyczny. Ten jest ładny, tylko że on jest za cienki, a ja potrzebuję grubszego. Dużo fajnych okularów, ale zaraz wam powiem, czy mi się to opłaca, ponieważ ja mam moich znajomych, którzy mi ogarniają oksy w dobrej cenie. $400 razy 4600, no to spoko, ale myślę, żebym miała w podobnej, ale wiecie, tu jest od ręki, no nie? Ładne. Podobają mi się te okulary. Ja lubię takie czarne klasyki. No okej, ja czuję, że ja wszędzie do tych sklepów będę musiała powracać, <laughs> żeby zadecydować o jakimś zakupie. O, chciałam te klapki, bardzo je chciałam w sumie. Jestem ciekawa, ile kosztują. Teraz już bym ich nie kupiła, <laughs> ale kiedyś bym je kupiła.
Chyba, żeby kosztowały $100.
Nie ma ceny, to znak. No kurde, wybór jest spory, zobaczcie. Są też takie klasyki, klasyki z Gucci. I one tutaj kosztują 495. To jest raczej dobra cena. Okej, dalej, dalej, dalej. Szpileczki. O, piękne. 695.
Wyglądają na mega wygodne. O a Oliwia.
<laughs> Nie mów tak!
Ej, Oliwia, bierzesz je na maksa. Ej, ale wyglądasz w nich, serio.
Tak? Moi drodzy, zakup się wydarzył. Szukam sweterków Miu Miu. $900 to mało jak na takie sweterki. Piękny jest. Ale gdzie jest logo widoczne, że ja $900 wydałam za taki sweterek i nie ma logo na piersi? Zwariowali? No way. Dobra, ile to kosztuje? 1180. Dobra cena.
Ile?
No ona jest w dobrej cenie, ona kosztuje $1200.
Bardzo dobry jest.
W mega dobrej cenie.
Piękna.
Jest dużo lepiej ci w tym kolorze.
Może jest?
Oczy masz od razu taka Scandinavian girl. Bigger one i możesz sobie wtedy plus.
To jest 40.
Ona jest w ogóle jakaś sztywna. Fajna, ale nie urywa mi, że tak powiem, tyłeczka. W Pradzie i Miu Miu spoko rzeczy, ale wiecie, ja jestem osobą, która lubi klasyki, a tutaj mam wrażenie, że jest dużo rzeczy z kolekcji jakichś takich, no bardziej crazy. Crazy. A ja nie jestem za bardzo crazy. Idziemy teraz do Maison Margiela i do Acne i to są sklepy, na których też mi <laughs> bardzo zależy, więc szukamy ich teraz. Uwielbiam ubrania z Acne. Są jakieś. Są oryginalne, mają fajne kroje, fajne kolory i ja tutaj dokładnie chcę się przyglądnąć, co oni tutaj mają i w ogóle w jakich cenach. Zobaczmy sobie price 234, z oryginalnej 390. To jest ponad połowa. Jesień, kochani, idzie do nas, więc sweterki mile widziane, przymierzy. Nie, no ja tutaj oszaleję. Tutaj są dobre ceny właśnie, tutaj są rozsądne ceny, bardziej niż w tych wszystkich innych markach. Znany model sweterka z Acne i powiem szczerze, że nigdy go nie mierzyłam, a ten kolor jest taki całkiem chodliwy. Spróbuję go przymierzyć. Czy ja bym nim chodziła? Nie. <laughs> Szybka odpowiedź to jest. Idziemy do kolejnego sklepu z torbami.
A to nie pokazuj.
Stwierdziliśmy, że po prostu dzięki temu będą lepiej traktować nasze nagrywanie. Kolejne alejki.
Oh, you see?
Ej, to jest chore.
You see?
Nie uważam, widzę, widzę, właśnie tam zmierzam, ale ogólnie to jest chore, nie uważasz, tak? To miejsce.
Jest. I są bardzo dobre ceny, tak serio.
Są stickery, gdzie jest 50% off i są takie, gdzie jest 30%. Masakra. Co my tu mamy? Ej, zobaczcie, ja w ogóle nigdy chyba nie widziałam takich torebek. Ładny. Ale to nie jest mój cel obecnie. Czy ja przez przypadek stanęłam <laughs> obok butów, które <laughs> bardzo chcę kupić? No tak, no to Tabi tutaj, słuchajcie, ile kosztują? Z 1500 przecenione na 1085.
A zobacz te, które masz.
Te, które mam, no właśnie.
I je.
Ja za nie płaciłam 750 funtów, a to nie ma ceny. A tutaj kosztują 695.
No czyli już masz tanie.
Szkoda, że mają to dookoła brązowe, bo ja bym chciała, żeby były czarne. Pan mi ma przynieść modele, które ma z moich rozmiarów, bo już wiem, że baletek nie ma, więc to jest na tyle też popularna rzecz, że no nie przyjdziecie sobie taki, nie będziecie mieć rozmiaru od ręki. No ale okej. Maison Margiela Tabi zadebiutowały w 1989 roku. Są inspirowane japońskimi skarpetami Tabi z rozdzielonym palcem. No to taki dość znany fakt. Początkowo szokowały i dzieliły opinie, ale szybko stały się ikoną awangardy. No te buty bardzo, bardzo mocno zasłynęły i mam wrażenie, że to jest już taki bardzo ikoniczny item modowy. Wiecie co? Chciałabym je przymierzyć do jakichś długich spodni, żeby zakryć nogi, no bo ja raczej będę w nich chodzić o tak, co nie? I zobaczyć, jak to wygląda. A przy okazji zobaczyć też ciuszki, jakie tutaj ma Maison Margiela, ponieważ ostatnio widziałam same eleganckie jego ciuchy, a to są takie ciekawe te kolekcje. Ej, te dżinsy. Mam na sobie rozmiar 36, a czuję się jak 32. Ale co ty, one są jakieś mega małe te dżinsy. Dobra, ale ja chcę zobaczyć, jak te buty wyglądają. No, wyglądają super. Ej, ale <laughs> te dżinsy też są niezłe. Buty wyglądają super. Do długich nogawek, co? Czy ja będę w nich chodzić?
Tak.
Ja jestem załamana sobą. Aczkolwiek też uważam, że kupiłam serio fajne itemy. Nie są torebką kolejną, tylko tak jak mam szpilki z Prady, uwielbiam je, to są klasyki, które zostaną ze mną do końca. Tak samo będzie z tymi. Jeżeli chodzi o Maison Margiela, klasyki tak samo, czarne. Bardzo fajnie, że w dobrej cenie się to udaje tutaj kupić. Jeżeli chodzi o Acne, to to jest taki item, bym powiedziała, bardziej widzi mi się, niż te klasyki tu.
To są rzeczy pierwszej potrzeby, umówmy się.
Nie, Acne nie jest pierwszej potrzeby, ale to są pierwszej potrzeby.
Nie no, umówmy się.
Wiecie co, przyszłam do Givenchy zapytać o jedną torebkę, dokładnie o tą, bo ja mam tą, tylko że różową. I ja ją uwielbiam. Serio, kocham tą torebkę. Kurde, ta biała też mi się podoba, ale ja wiem, że ona by się zniszczyła szybko. O, jest też taka jeansowa. Ale jeans już chyba nie jest taki cool na takich gadżetach. Sprawdzę jej cenę w ogóle, bo ja pamiętam, że ona kosztowała około dychy. Ona jest przeceniona 1400.
Bardzo ładna. Jest bardzo ładna.
Przestań.
No naprawdę, jest bardzo ładna, nie będę kłamał, jest bardzo ładna.
Wiem. O ludzie. Ludzie, no co ja mam powiedzieć? Ja na czarną polowałam. Ale 10 koła bym nie wydała. <laughs> A tu 1500 bym wydała. Mi się w niej na maksa podoba, że ona jest regulowana i że można sobie właśnie tą długość w niej regulować i zmniejszać. A to jest mój ukochany model. Ona jest piękna. Ładne te torebki, ale nie. Czerwone klasyki piękne. Ile one kosztują? Słuchajcie, normalnie 995, a tutaj 498. Piękne, co? Podróby powstają na właśnie odwzorowując Givenchy szpilki.
Te szpilki są bardzo często wąskie, a ja z moimi stopami biegacza nie wiem. Kurczę, dobry rozmiar. <laughs> Ja się bardzo dobrze czuję w kitten heels. Mi pasują właśnie kitten heels. Kurczę, no piękne te buty. No te buty są naprawdę piękne. Tylko czy ja chcę taki bright red?
Tak. Mega ci pasuje.
Nie wiem czasem, jakim ja życiem żyję. Ogólnie jestem mega wdzięczna za to, że tutaj mogę być i mega wam dziękuję, że wy to oglądacie i że mnie wspieracie. Serio, jest mi tak miło, że ja mogę być teraz tutaj. I w ogóle i to dzięki wam. I nie chce mi się płakać teraz.
Powiedz to.
Co?
Kupuję.
Nie wiem jeszcze, czy kupuję. Nie powinnam przyjeżdżać do takich miejsc, serio. Na chwileczkę się rozłączyliśmy, ponieważ ja chcę iść do innych sklepów niż Michał. Chcę w ogóle się tutaj jeszcze poprzechadzać, zobaczyć, co tutaj jeszcze jest. Po drodze zmierzyłam okulary Celine, takie klasyczne, ale nie siedzą mi aż tak, także idziemy zerknąć. Coś mnie tutaj jeszcze zaciekawi. Idziemy do North Face'a, ponieważ ja bym chciała zobaczyć rzeczy w góry, jakie mają, ale ja szukam działu typowo górskiego. Backpacks. Ostatnio, jak byłam w górach, to bardzo mi brakowało takiego cienkiego polaru, który zmieściłby mi się łatwo do plecaka i dawałby mi ciepło, więc za czymś takim się tutaj rozglądnę. To są rzeczy właśnie tego typu. Totalny klasyk. Spoko, tylko że on jest za długi, bo to jest męski. Udało mi się! Dokładnie tego potrzebuję. I ma kaptur. W góry się to przydaje. Dokładnie tego mi trzeba. Znalazłam też long sleeve'y. To są takie cienkie warstwy, które warto jest mieć w góry w plecaku zawsze. Wiecie, jak przemokniecie, jak jest zimno. Cienka warstwa, ale daje ciepło. Wygodny, no taki zwykły long sleeve.
Ja z Brazylii.
Przesada.
My wydaliśmy tu, czy chciałaby pani wiedzieć, ile wydaliśmy na zakupy?
No dawaj.
Wydaliśmy 100 dolarów, bo każda torba kosztuje 10 albo 15 dolarów, żeby ładnie wyglądało, jak wychodzimy.
Dobrze, kochani moi, pokażę wam, na co rozwaliłam pieniądze w outletach. Outlety, podsumowując, były niesamowitym miejscem, dla którego przyleciałabym tu znowu. Jakbym dostała wypłatę, to przyjechałabym tu. Ej, nie no, przecież te ceny to było posrane przecież. Przez pół wszystkie takie premium rzeczy. Okej, nie było Chanel, nie było Louis Vuitton, nie było Chanel. Ale wszystkie inne rzeczy były, wszystkie inne sklepy. Nie no, szok. Ludziska szok. Pierwsza rzecz to szpilki Gucci. Butki prezentują się tak. Słuchajcie, no buty są przepiękne, jestem w nich zakochana. Te paseczki, ten detal, ja uwielbiam niskie szpilki, kitten heels to są moje ulubione szpilki. Nie mogę też chodzić za wysokich, żeby nie przewyższyć Tymka. Oczywiście żartuję, żartuję. Nie, nie czuję się w wysokich szpilkach, bo jest mi niewygodnie. I po prostu Nie chodzę, więc te są idealne, przepiękne, pięknie wykończone i są to szpilki Gucci. Widzicie ten detal? Mega piękna. 2764 zł i 44 grosze. Kolejne buty, bo kupiłam 3 pary butów. To są Margiele, te na niziutkim obcasie, ponieważ bardziej mi się podobały i też dużo lepiej i bardziej komfortowo się w nich czułam niż w tych na wyższym. I jakoś tam ten wyższy obcas średnio mi się podobał od boku, a ten but jest dla mnie jakiś taki ładniejszy, klasyczniejszy. Będę chodzić w nich z długimi spodniami 90% czasu. Jestem bardzo ciekawa, jak mi się sprawdzą na jesień, czy będę je lubiła, czy będą wygodne. Piękny bucik, piękna skóra, paluszek. Rozmiar 39, więc jest to mój rozmiar. Wydałam na te buty 4516 zł i 30 groszy. To może teraz, żeby nie były same buty, kurtka, której myślałam, że nigdy nie kupię, bo kiedyś zamawiałam czarną do filmu, do rolki jakiejś dla testu i w ogóle ona źle na mnie wyglądała, a ta wygląda na mnie genialnie, <laughs> skromnie mówiąc. Przepiękna i też wiecie co, skusiło mnie to, że ona ma taki ciekawy kolor, bardzo taki jesienny. Nie jest czarna, klasyczna, ja mam fajne kurtki czarne, skórzane i nie potrzebowałabym kolejnej. Natomiast ta właśnie ma ten kolor i ona jest ogólnie lekka, jak na to, jaka jest objętościowa. Bardzo wygodna, cozy, ma piękny, piękny krój. Jest tutaj ładnie obcięta. No super, to jest taki klasyk z Acne tak naprawdę. Mam wrażenie, że Acne mocno w ogóle się wybiło też przez te kurtki. To jest taki ikoniczny ich item, mam wrażenie. Mam ją w rozmiarze 36. Jest tutaj napisane, że jej oryginalna cena to 1300 dolarów. Tutaj była za 780, więc jest to 3105 zł i 5 groszy. Moje życie jest ogólnie dla mnie crazy, że mogłam zrobić takie zakupy. Jestem niesamowicie wdzięczna. Kolejne buty, ostatnie buty. Givenchy. One były akurat w okazyjnej cenie, moi drodzy. Piękne klasyki, czerwone, złoto, srebro. Widzicie, łączymy złoto, srebro, klasyczna czerwień, kolejne kitten.
Tak jak gdzie się łączy złoto i srebro?
Łączymy złoto i srebro też w mojej oczywiście marce biżuterii, tak. Nincewicz Jewelry. Dobra, ale tak serio, klasyczne szpileczki czerwone zostaną ze mną na zawsze. I są one, no nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Niski, wygodny but, klasyczny, ładna jest ta klamra. Moje stópki pięknie wyglądają w nich. Kosztowały te buty 1987 zł i 66 groszy. To teraz wiecie co, przejdziemy do moich ulubionych zakupów. <laughs> Poszłam do North Face'a. Kupiłam sobie rzeczy w górę. W The North Face zapłaciłam 330 zł i 3 grosze. Long sleeve'ik numer 1. Fajny on ma kolor taki troszeczkę szary, troszeczkę niebieski. Fajny taki, cienki, lekki, do plecaka w góry robimy tak. Nie ma go prawie, a jest to warstwa cieplna, jak trzeba się przebrać, bo on ma taki fajny materiał, że właśnie da trochę ciepła, także numer 1. Numer 2, czarny, po prostu, czarny. On ma trochę inny materiał. Tamten jest taki bardziej misiowy, mam wrażenie, a ten taki bardziej sportowo-sztuczny, tak bym nazwała ten materiał. Kolejna warstwa, zobaczcie, robimy tak, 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 tak i go nie ma na przebranie. I to, co chciałam cały wyjazd w Szwajcarii i bardzo się długo zbierałam i strasznie drogie tam były i wiecie, cieszę się, że tam nie kupiłam. Jest to cienki polar, rozsuwany. Jak mi brakowało tej rzeczy. Ja wam mówiłam to nawet wtedy na vlogu. To jest po prostu mega cienki polar i on też mega lekki. Taki do zwinięcia po prostu do plecaka. No zwiniemy to, dobra, teraz zrobiłam to black, ale ogólnie bardzo mało miejsca zajmuje. Jest to super cieplna warstwa, bo jednak taki polarek dobrze grzeje. Także jestem na maksa zadowolona z niego. Serio, na maksa. Raz jeszcze dziękuję wam, że jesteście, że oglądacie.
I
Panu Bogu, bardzo dziękuję Panu Bogu.
mi
Michałowi też dziękuję. Nie wiem jeszcze za co, ale coś wymyślę.
za to, że namówiłem do większych. Moim zdaniem ja się podpisuję tak pod 30% tej zbrodni.
No myślę, że ogólnie on trochę mnie tak tam podmawiał, ale nie, no nie ma co się tłumaczyć. Fajnie było, super outlety, mega polecam to miejsce, totalnie wybrałabym się znowu i myślę, że kiedyś się może wybiorę. I to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, ściskam was, kocham was i widzimy się w kolejnym filmie.